Siema, wró- Kurwa. Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony znowu Greener dziewięć trzy jeden. No, a któż by inny. Eee, zapraszam was do wspólnej zabawy w siódmym albo ósmym odcinku już z kontynuowanej serii e, Prince of Persia Dusza Wojownika. Zaczynamy w tym samym miejscu co ostatnio. Właśnie fajny moment w grze teraz jest. Bowiem spotykamy pierwszego, właściwie to nie wiem czy pierwszego, może być może, że to jest drugi boss w grze. Um, a nie jest on zbytnio trudny. Zmienię sobie jeszcze troszeczkę wszystko, bo jakoś tak czuję, że <clears throat> marnie mnie słychać. Ale dobra. Schodzimy teraz sobie po tych deseczkach, jeśli można to tak nazwać. Ale widoki to są tu przepyszne po prostu. Jak na tamte czasy to i tak twórcy się postarali. Wow. Nie umiem zabijać po cichu. <laughs> Jeszcze raz zobaczymy sobie na te te. Ekstra. Jep. On ślepy. <laughs> Jeszcze te kombosy są też fajne. <laughs>
It ends for you, as it has for all those who have come before.
Kurczę, no chciałem mieć możliwość zagrać w piaski czasu. Oj, kurde! Chciałem wyrzucić broń. O ty kurczę. <laughs> Sami siebie nawalają. <clears throat> Tego jeszcze nie widziałem. Dobra, dobij go. Tutaj parę przeciwników będziemy mieli do pokonania. I niedługo nam się pojawi. Gdzie on jest? Tam pobiegł idiota. Ja już chciałem go z powietrza zdjąć. O, jest właśnie. Wychodzi otóż z tej bramy wielkie monstrum, które będzie chciało nas zabić. Ale bowiem my się nie damy i zajebiemy mu.
Po prostu spowolnimy się w czas, przejdziemy między jego jajami. O kurde. No ej, no chodź tu. No się zaraz piaski skończą i będzie problem. Trochę się pospieszyłem niepotrzebnie. No dobra, zrobimy to na żywca. O ty mendo, zasrana. No, kolana do pana i do rana. A może lepiej nie. Biko, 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 biko. Skocz. No skocz, miałeś skoczyć. No dobra, nic. Teraz spowolnij czas. No nie za bardzo mi to wyszło. Tak jak chciałem, ale dobra. Walimy go po udach. Nie, nie po udach, tylko po łydkach. No idź na jego te. I bigo, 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 bigo. I spacja. No. Jezu, spadłbyś, idioto. Dobra. Chodź tutaj, potworku. Kici, kici, kici. Dobra, zrobimy to znowu na żywczy. Albo nie, dobra. Zbijemy go normalnie. Z użyciem piasków. <clears throat> On siądzie sobie na kolanka. No dalej, na kolanka. I to już będzie z górki. A. Wbijemy mu nasz mieczyk, który dostaliśmy od cesarzowej czasu. Oczywiście w tym momencie gry nie wiem, że to jest cesarzowa. Nawet nie mam pojęcia, jak się nazywa. Ale ja wiem. <laughs> To podniesienie mieczy też jest fajnym pomysłem. O, widziałem tutaj ukrytą grafikę. <sighs> No nie, no coś mi się laguje. Tak nie powinno być. Okej, teraz sobie użyjemy piasków, tak na wszelki wypadek. Myślę, że tutaj byśmy sobie poradzili bez nich, ale... I mamy kolejny zapis. Co nam się przyda, bo troszeczkę ten bydlak nam życie zabrał.
Znowu przeszkoda. Tutaj mogłem sobie zostawić piasek. Ale mam jeszcze trochę. Dobra, jeszcze raz poczekam i jumpaj. To będzie nowy potworek, którego poznamy nie za chwilę. <clears throat> No właśnie. Ten taki piesek, jeśli można to tak nazwać. Ale z nim to będziemy walczyć dopiero później. Oj, coś, coś... Zeza miał książę. Podnieść broń i... Nie, tutaj mamy nie iść. Tutaj to później dopiero. Hmm, teraz... Teraz... To... Nie wiem, czy doleci. Nie, doleci chyba. Będę musiał iść tutaj. Po tych kolumnach się wspinać. I przejść dopiero tam. Oj, nie, nie, nie. Co ja, co ja robię, to ja nie wiem. Dobra, teraz. I jeb go. <clears throat> No dobra. Dwa piaski wystarczą. Tutaj sobie może przejdziemy nawet bez piasków. Czy to taka gra na czas. Ale chyba nam się uda, nie? Ta, uda nam się. To spokojnie. Kurde, wkurza mnie to zacinanie. Zwykle muszą się pojawić jakieś problemy, no. A jak zwykle tutaj muszę się stoczyć zamiast skoczyć. No, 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 jedziesz, jedziesz, Malina. No Boże! No zjedź na dół. No. Przecież praktycznie już był na dole i nie mógł sięgnąć. No i tutaj właśnie spotkamy tego, tego na naszej drodze. Kurde, ani jeden z ciosów chyba nie trafił. Teraz będę musiał uważać, bo oni, o właśnie, wybuchają. O właśnie, teraz się palą. Tutaj jest moment, w którym... O. Czyli jedyny sposób, żeby go zabić, to no, walanie w niego. I potem wystarczy odskoczyć, nie? Nie wiem, po co ja to mówię, ale... <laughs> A tutaj mam prawdopodobnie skoczyć na to, tak? Tak. Tutaj się pojawi platforma, na której będzie jeszcze więcej tych dziadowskich piesków. No come on, bitches.
Ty mendo, uciekaj! Trochę zycze, życia zabiera. Niestety. No, udało mi się. Hmm. Teraz sprawdzimy tutaj. Z tego co pamiętam, to tutaj powinien być wróg, ale jakoś go nie widzę jak na razie. A nie jest, tam. Ślepota ruska, no. Nic nie widzi. Skoczę teraz na niego. Jeba! No. Za dużo czasu na reakcję to on nie miał. Wyrzuć broń, wezmę sobie jego. Tu coś jest. Odblokowany nową grafikę, no i elegancko. Idź na górę. Ła. Kurde. Teraz zawsze miałem problem, żeby się przekręcić, ale teraz jakoś nie mam. Szczególnie na tych y, rurkach. Znaczy rurkach, drutach, prętach, jeśli można to tak nazwać, nie wiem. Zawsze nie mogę się przekręcić dobrze. No. No dalej, już to widziałem. I kręcimy się i czekamy, i kręcimy się i czekamy. I teraz. No to zawsze miałem takiego farta, że musiałem się wybić wtedy, kiedy... Kiedy nie trzeba. Okej, i tutaj będziemy musieli zmierzyć się z pewnym... O właśnie. Nie, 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 nie rób tak, kurde no! To książę to już nie wie, jak się łapie krawędzi. No i tak został mi tylko jeden piasek. Co dobrze nie wróży. I znowu więcej tych psów. Ja ich nie lubię. O, masz! U mnie no, jacyś, jacyś lepsi są chyba. Ale tak mi się wydaje. O, odwal się ode mnie. Dobra, udało mi się chyba uniknąć obrażeń. Aha, już nie uniknąłem. Dobra, co ja mam w ręku? Jakiś nożyk. No, no. To sobie teraz zmienię. Mam nadzieję, że tu są jakieś piaski. Oh yeah.
Dobra. Zupełniłem zapasy. Mogę wskoczyć. No i ujawni nam się następna platforma, na której będzie znowu więcej piesków. <laughs> A na szczęście później już ich nie będzie aż tyle. No, pysk przy sobie. No, spal się. Wszyscy się spalili? Nie, jeden został. Kurde. Ja no, trzeba będzie zaraz jakiś zapis znaleźć. Dobra, tu mam chyba iść. Bo coś czuję, że niedługo siły całkiem mi opadną. Bo nie wiem, jak ja przeleciałem przez to, ale dobra. Nie chciałem piasków marnować. Ale się opłaciło. Takie skakanie po krawędziach, no. Okej. Tam ktoś stał. Żebym mógł tam pójść. Tak, bo tam jest nowa gr- odblokowana... Znaczy można odblokować tą grafikę, więc... Nigdy tędy nie przychodziłem, zawsze szedłem tam. Do tego nie będę rozwalał, bo chyba nie ma po co. No właśnie. Nie wiem, po co wyrzucałem broń. Ale dobra. Każda grafika jest fajna, więc czemu mielibyśmy jej nie odblokować? A nie chcę czekać dopiero na koniec gry. I już znowu mamy pułapki. Stęskniły się za nami. Sobie elegancko przejdziemy. Nie chcę, żeby te odcinki były za długie, bo ile można patrzeć na to, <clears throat> jak ktoś skacze, nie? Czy skacze, no. Niby są jeszcze inne tutaj tej gry, ale głównie tutaj się skacze. Albo unika pułapek. <laughs> Teraz mam wyjść tutaj. Oj! Nieźle. Niepotrzebnie skakałem. Okej. Szybko przejdź. Wow, udało się. No i mamy zapis gry. Ale jeszcze chyba jeden sobie przejdziemy, nie? Trochę za mało było. I to widzę też znowu jacyś nowi przeciwnicy są. Jakieś Araby. <laughs> Albo coś podobnego. No nic. Widzę, uciekał przede mną. O, koleżko sobie zebrał. Kurde. Wezmę sobie... Spowolnię czas.
Father would be proud.
Tak będzie łatwiej ich po prostu rozwalić. Każdego po kolei sobie wezmę. Tak po nich dostanę więcej piasków niż tyle, ile stracę, więc... Dobij mędę. No, mam nadzieję, że go zabiję już. Nie chcę na następnego piaska marnować. No, dobra. No, na nich trochę broni poszło, widzę. Oj. A, tutaj takie coś jest. No dobra. To raczej będzie trzeba użyć zwolnienia czasu. Okej. Teraz mamy wskoczyć tam. I to będzie więcej tych przeciwników. Tutaj chyba też sobie użyję piasków. No odejdź, ja chcę tamtego walnąć jeszcze. Dobra. O, szybko poszło. Strasznie dużo broni zżerają, tak jakby. <clears throat> Pójdę sobie na prawo. No to też jest ciekawa postać. <laughs> Ci, co nie przechodzili, nie przechodzili tej gry, no to nie wiedzą jeszcze, kto to jest. No to, to logiczne w miarę. Kurde mać. Okej. W przyszłości się dowiecie, <clears throat> jaka to postać. Już chyba niebawem, czy niebawem, no jeszcze trochę, ale w końcu będziemy mogli ją spotkać w grze. Już raz ją widzieliśmy, jak rzuciła w nas toporkiem.
Okej. Tutaj jest jakiś piasek, mam nadzieję. Aha, oczywiście, że nie. Dobra, kręć tym. Nie wiem, komu się chciało budować takie mechanizmy. Chyba tym Persom na pewno się, naprawdę się nudziło. Uch. Nie wiem, teraz mam iść tam, czy tu? Aha, chyba tutaj najpierw. No uciekaj. Książę, uciekaj! Już jakoś długo nie chciał się mm, wybuchnąć. Okej. Wow. I co tu? Co w związku z tym? Nic. <laughs> Myślałem, że coś będzie. No dobra. Ale tutaj, otóż, zaraz zobaczycie, co się stanie. Znowu on! Teraz musimy sobie piasek znaleźć. Nie na niego, no. Ale książę czasami jest głupi, no. No i dobra. Poradzimy sobie bez jednego piasku. Skoro książę jest tak chętny do walki, to... Masz! Gruba menda. Kurw! Nie skacz, idioto! Na kolana i do rana, jak już mówiłem twojemu koledze. Okej. Nie, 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 nie! O Jezu, ledwo co. No bij go! A ty, książę, jesteś przymulony, ja nie mogę. No, udało się. Znaczy udało się tym razem. Udało się zeskoczyć. No. Już prawie. Książę, już prawie. Dobra, mam to w dupie. Użyję sobie piasku. Co ty kurwa robisz? No mm. A to jest pajac. Bij go ile wlezie, no. O, udało się, boję. Ten książę wkurza. Tak samo jak w dwóch tronach.
Wtedy był równie wkurzający. A też fajnie w tej grze, <laughs> że książę mnie umie wkurzyć. Bo widzę, że przynajmniej jest ktoś głupszy ode mnie. <laughs> Mm, Okej. Ja sobie przejdę. To będę mógł się, mam nadzieję, napić wody, tak? Mogę, dobrze. Okej, to już jest lepiej. Teraz będę musiał unikać tych oto... tego oto czegoś, nie wiem co to jest. Mm, tutaj mam... Tutaj mam lagi. To niezłe. Okej, już po nich. Tak. Skakanie przez obręcz, to jakiś piesek jestem. Na szkolenia tresury się nie, nie zapisywałem. Tylko na to, żeby, nie wiem, oszukać przeznaczenie. Tak jest chyba cel księcia. Zmienić bieg historii. Kurde. No odwal się ode mnie. Dobra. Wiecie co, mam was w dupie. Nie lubię was. <laughs> Dawajcie mi te piaski i spierdalajcie. Tak grzecznie powiem. Okej, podnoś to. Idziemy dalej. O! Pułapki tu są. Kurde! To mi zasłania. Masz. Nie. Już chciałbym zapis. Udało się? Jezu. Pierwszy raz chyba mi się udało. Z liny. Z pułapkami. Chwilę, co ja mam tu? Aha. Myślałem, że mam jakoś inaczej to zrobić. Ale chyba nie. Hmm. A nie, a nie, no. Co ja mam tu zrobić? Żeby... No bo tutaj... Aha, już rozumiem. Oj, coś głupieje na starość. <laughs> Na starość, żebym powiedział. Eee, w, po, po tej ściany czy po tej ścianie? Hmm, dylemat.
O, w końcu. Coś ciekawego. Ciekawy jestem, co tu będzie. Napiję się tutaj. Zapiszę sobie grę. No i jeszcze zobaczymy razem, co, co nam teraz dadzą, jaką moc. Czy może, nie wiem, czy po prostu tylko cofniemy się w czasie. Czy tam cofniemy albo nie. Zobaczymy, bo nie wiem, teraz jesteśmy w przeszłości, tak? No to przeniesiemy się w przyszłość, kurde. To może teraz to. Chociaż jak znam szczęście, pewnie nie. Oczywiście. Teraz pewnie nawet nie, nie będę tu podchodził, bo to nie jest to. Kurw. No nie no, już gorzej być nie mogło. Tak, aha, zaraz się zabije, chyba będzie mogło. No nie, najpierw tamto było, no. Jezu, co się dzisiaj dzieje z moją głową, to ja nie wiem. Okej. Teraz chwila, to było czy tamto? To. <laughs> No nie, no to było, tak? Boże, już myślałem, że się piasek nie sypie. Ojeju. Dobra, w końcu. Wkurwiasz mnie, książę, jak nie wiem co. No i teraz znowu w przyszłości. A przynajmniej pułapki nie będą wszystkie działać. No i co mamy? Tchnienie przeznaczenia. Ta moc prowadzi silny atak raniący kilku wrogów naraz jest. Używaj tej mocy, gdy książę jest otoczony przez wrogów. Podczas blokowania klawiszem mysz dwa, mhm, naciśnij i przytrzymaj. Aha! A to ciekawa moc. Wypróbujemy w następnym odcinku. Ale on ma wzrok. Taki zabójczy. Taki groźny. Wręcz ocieka zajebistością. Dobra, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Myślę, że się w miarę podobało. Eee, zapraszam do komentowania i oceniania, bo to jest bardzo ważne, jak wiecie. Mm, jeśli sami robicie filmy. Eee, jeśli nie daliście suba, a podoba się wam mój kanał, to również nie zwlekajcie i dajcie. Eee, będzie mi bardzo miło. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Na razie. Pozdrawiam.